No hej, hej, witam, witam. No jakoś w piątek nie miałem czasu przygotować sobie wiadra na RO, bo ten eksperyment mi trochę czasu zajął. Drugie, że nagrywanie tego eksperymentu. Trzecie, składanie filmu z tego eksperymentu. Więc trzeba to nadrobić, żeby dzisiaj nalać sobie tej wody, nazbierać. O. Żeby można było jutro tą podmiankę chociaż zrobić, jak po ludzku jakoś tak bardziej. No właśnie, jedno wiadro mniej, bo jedno jest a nie, to mam jeszcze trochę mniejsze, ale też wystarczają. Też może być 10-litrowe. Do podmiany wystarczy. No bo tamta woda to będzie miała trochę tego oddanego przez kamienie wapienia i cholera wie czego tam jeszcze, nie? No to raczej nie będę wlewał do akwarium. Ale tu już sobie możemy przygotować. Niech się woda nalewa. Dzisiaj to też z rana nie miałem czasu tego za bardzo przygotować, bo na testach wydolnościowych byłem. Jako osoba starająca się biegać, a nie mam wolnych tych, bo tu mam zajęte dwa żółte zaciski. Pauza. O, pauza się nie zrobiła. No dobra. Potem sobie skrócę to. To znalazłem taki mniejszy. Nie wiem, czy da radę, zaraz się okaże. A, na tyle może być. Dobra, odpalamy wodę. Poszła. No i baniaczki będą się zbierać. Tu oczywiście jeszcze tradycyjnie. O, zabezpieczenie. Chociaż na razie to i tak trochę zleję i wyrzucę tej wody. Tam ze 3-4 litry. A potem już będę nalewał.
No i tak właśnie kończąc z tymi testami wydolnościowymi. Tak więc no ja to lubię potestować nie tylko akwarium, ale no też człowiek biegając musi potestować siebie, sprawdzić tętno, zakresy tętna, w jakich biegać, żeby to nie tak, nie nawozimy akwarium na pałę, tylko robimy pomiary. Taki treningu nie robimy na pałę, bo trzeba sobie zdawać sprawę, przy jakim tętnie sobie biegamy i wtedy wiemy, czy robimy sobie krzywdę, czy nie. Bo można się niechcący zajeździć, albo też niechcący nie robić postępów treningowych, bo to wszystko ma znaczenie. Będziemy wiedzieć, czy robimy za mało treningu <clears throat> podstawowego, czy za dużo treningu wysiłkowego i wtedy regeneracja się zaraz pogarsza, wyniki się pogarszają, postęp się pogarsza, nie ma progresu i tak dalej. A tak to jak się pewne parametry zna i potem co jakiś czas te parametry się kontroluje, no to jakieś tam odzwierciedlenie tego postępu, mniejsze lub większe jest, ale też wiemy bardziej, też o to chodzi, czy robimy to ze zdrowiem dla siebie, czy nie, niekoniecznie tak nam się to udaje robić ze zdrowiem. No bo potem kontuzje, bóle, nadwyrężenia i tak dalej, i tak dalej. Zła właśnie najgorsze to jest, jak się przetrenujemy za bardzo, bo u biegaczy tak jest, początkujących, takich jak ja, że z początku za dużo chcą, za szybko, za daleko <laughs> i tak dalej biegać. Za długo, w tym sensie za daleko, że za długo i za szybko i potem się zniechęcają, bo gnaty bolą, ścięgna bolą, mięśnie bolą, człowiek jest jak z łoża majowego wyjęty i się nie chce potem wychodzić na trening. No, czasami pomiary są dobre. Nie wszystko się da zrobić na czuja, na nosa i na intuicję. No to skoro już o testach i pomiarach mowa, to ile tu mamy? No już się wymieszało, jest 30. O, tutaj miałem 20, ale teraz sprawdzę. Tylko jeszcze wypłuczę, bo tutaj miałem też te prawie 30.
15, no. Można lać do kubów. Czyli pierwsze wiadro będzie to. Gdzie to położyć? Tam? Za daleko. Gdzieś tu muszę. O, będzie idealnie. A to do wylania. No, chociaż to muszę też jeszcze. Widzę. Coś tutaj w nim było, w tym wiadrze. O, teraz może lecieć. Słońce wyłączymy. I pauzujemy, czekam, aż wszystko mi się naleje. Do jutra się złapie temperatury pokojowej i podmianka będzie. No, jedno wiadro pełne, jeden baniak pełny. Jeszcze zostało to wiadro i drugi baniak do napełnienia. Ale nie tym chciałem się chwalić. No powiem Wam, że te wszystkie wynalazki smart home, smart Wi-Fi, tak jak oto, co tutaj wkładam, to jednak jak będzie ktoś Wam chciał chałupę w tym zrobić, smart dom z takich gadżetów, to powiem Wam, że nie warto, nie warto. Dzisiaj ani razu mi nie wyłączyło nalewania wody tym wężem. Ta czujka owszem piszczała, zaraz pokażę, bo ona normalnie jak się zanurzy, to piszczy. O. I owszem, ale widzicie, ona jest ustawiona tak, że powinna w tym momencie wyłączyć też nalewanie wody. Jest tak skonfigurowana. A słychać, woda leci dalej. Coś dzisiaj odbiło <clears throat> tym sprzętom. Tak więc no, godne zaufania to one nie są. Lepiej je mieć, ale być jeszcze lepiej być w tym samym momencie w domu. <laughs> No. Także ja bym tego nie polecał, nie autoryzował, jeżeli miałoby to pracować bez naszego nadzoru i opieki, takiej bezpośredniej, nie? Czyli zdalnie, gdybym sobie system na tych czujkach zrobił, na przykład podmianki wody, dolewki wody, no to bym raczej nie spał spokojnie, inaczej, nie byłbym poza domem spokojnie, tak?
No, nie dajmy się zwariować, gdyby ktoś nam tam próbował forsować takie rzeczy. Dobra, ale co ja tutaj będę chciał? Znowu zapalimy słońce. Nie chce mi się czekać do tej 22 na całą dobę. A zaraz sprawdzimy właśnie znowuż test paseczkowy. Dobra, minuta minęła. Co tu da się dopasować? O tak, będzie lepiej. No, GH coś jakby się chciało zabarwić znowu. Ale słabo, słabo. pH, czyli to żółte tutaj. No, ciągle jaśniejsze od 6,4, czyli pH teoretycznie nie wzrosło. No a KH to jak widzimy koło 3. Tak, tu mamy KH. No, KH typowo koło 3. No, czyli jakby co? O, tutaj zepsułem, ale to chlor, to nieważne. Czyli na razie nie jest źle. Od ostatniego pomiaru w zasadzie zmian nie ma. No, kurde, to jeszcze chyba wieczorem jednak zmierzę z ciekawości. Albo i do jutra potrzymam. Albo i nie, bo po co tak długo. Jeszcze zobaczę. No dobra, tak to wygląda na chwilę obecną. No, czyli jest szansa, że jakiegoś tragicznego wpływu na wodę w tym zbiorniku to nie będzie to miało. No i dobra. No to nic. To na dzisiaj tyle. I do zobaczenia przy podmiance. I chyba będzie jeszcze oczywiście mały retusz tutaj pierwszego planu. Te skałki się powrzuca. Coś się nam lekko przód przearanżuje. No, przytnie się to i owo jeszcze. Zobaczymy. Może jeszcze dzisiaj się za to wezmę. 18 godzina. No, muszę chęci nabrać. Nie wiem, może kawę wypiję, to mi się zachce. Po tym bieganiu na teście wydolnościowym to taki trochę zmęczony jestem. Wykończyli mnie.
A to co to jest? Jakiś kwiat, czy taki szczyt śmieszny, kurde? Stąd nie wyostrzę. W centrum, taki jakby cztery płatki kwiata były. <laughs> Spróbuję od góry, nie, od góry nie zobaczę, muszę wyłączyć filtr. Woda się uspokoiła. Nie, to chyba taki szczyt jest różowawy. Już bardziej nie powiększę, bo znowu mi przerzuci na obiektyw, który i tak nie wyostrzy. No, zobaczymy po czasie, co z tego wyjdzie. No, zobaczymy, co to będzie.